Szóstkę.
A,
Co to zrobisz? Ale i tak musiałem to rzucić.
<laughs> Nie, niewidzialne kule mam znowu, co jest?
No i bardzo dobrze.
Niewidzialne kule? Pojebana akcja.
No nie widzę kulki numek.
Kurwa, co?
<laughs> Niewidzialne.
Zostałem... Zostałem strollowany przez Nunu.
Cieszę się, cieszę się, że dopiero, że po chwili dopiero zrozumieliście, że to oddało.
Ja chuj.
To oddało.
Go gryzą, dobrze, gryźcie go.
Ale mi... Ile one mi zadały?
<laughs> Jak ty się myjesz, Szami?
Nie mogę z ciebie.
Na czuja, na czuja.
No te kule, no!
Nie widzi, ja czuję, no.
No, te kule niewidzialne.
Jebana kula.
W robieniu kuli, no to ocenia, co?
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 Lepisz bałwana zawodowo?
Trzy niewidzialne kule jest bałwan.
No chyba oni ciebie.
Nie no działa, wyjdziecie spod tego towera?
No właśnie, pizdy, przestańcie, bo już kurwa nie wytrzymuję psychicznie, muszę jebnąć tutaj.
Nie.
No gdzie uciekłeś? Wracaj tu.
Nie weszłeś.
Nie weszłeś.
Znaczy.
No.
Kurwa, jestem debilem.
Ty też?
To kurwa.
Szami gra Bambikiem?
Jest.
Wiesz, wiesz, Szami, jak się kończy, jak, wiesz, wiesz, jak się Szami skończy ta bajka?
Bambio.
Bambi?
Moja stara umiera.
Ja ci powiem jak. O tak.
Eee, co jest?
O
Pokazać ci?
Ale że tam mumia była w tej bajce.
Jakaś kurwa, jakaś istota pojebana, Rek'Sai? Się kurwa kopie doły? Pojebany. I, Heim, i Heimer z Arcane dostał?
Nie, podejdę, nie podejdę, podejdę, nie podejdę.
Ale ty tym miotkiem jesteś zepsuty.
podejdę, nie podejdę,
Co ty kurwa robisz?
Co ty robisz, kurwa, tym łysym?
Otoczyłem się.
Fortyfikacja.
O, o.
Dobra, do, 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 do tunelu.
Jego
Idę, idę po te towery.
Ja do tunelu
Te towery muszę
Zostaw je.
No, towery.
zniszczyć. Puśćcie mnie, towery biorę.
Zostaw je.
Zostaw tunel, zostaw towery.
Nowy tower.
No!
Wiecie jaka jest taktyka na Heimerze, jak macie zeza? Patrz.
Dalej nie trafiłeś.
Wiecie, taktyka na mumii, jak macie zezo? Patrzcie.
Pojebane. Tak się gra z
I wracam.
Tak zaskoczył, że Timek też nie poszedł za nim.
Tim też nie wiedział, co chodzi, też oglądał.
No instruktaż musiał zostać zrobiony.
Albo w enemy jest Jace, ale jak pasuje fabularnie, ja pierdolę.
Nie, bo to byli kumple.
No nie do końca, bo on się tutaj nie, nie posłuchał się Jace'em.
Ej, nie spoilujcie, jeszcze nie oglądałem.
No, tak.
Nie oglądałeś? Jace ginie.
Jak mogłeś nie oglądać tego?
Jace ginie, Heimer ginie. Jinx popierdoliło.
No.
Pierdoliło.
Jace zginie i Wiktor zostanie. Jace zginie Wiktor zostanie
I reszta, i reszta na ciele, na, na ciele Rexa i robił miasto nowe.
Dokładnie. Później wchodzi mumia i płacze. <laughs> Na koniec filmu.
O, wybuchłam.
O! Siema, kumple.
O, to do ciebie, ciebie miałem na śnieżce? Co jest? Kurwa?
Halo, nie wolno flashować.
Się zdziwiłem, że się pojawiłeś
Ja właśnie też się zdziwiłem, że się pojawiłem. <laughs> Siema, Lisu.
Że miniony ją zabiją.
To jest.
On tam jeszcze... Matko boska.
Matko Boska, Częstochowska. Kurwa, wirus, ja pierdolę.
Ej, ten paluch jest useful, co jest?
Co jest?
Ej, Paluch, popraw się.
No, dwanaście fragów, kurwa, co jest?
Ale
dwanaście dwa tym paluchem.
No, ale to jest jego, to jest jego stary,
Zajebałem buff z Arcane'a, sorry.
To jest jego stary
Znaczy grasz tą strajtaśmą i się dziwisz w sumie.
Paluch, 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 bo ja jestem useless, chodź się wywalić na mnie.
A masz.
Uderz mnie.
Nie, ty mnie uderz.
To cię bije, paluch,
Jeszcze by się zajebał.
S?
Po chuja jest stawia.
Smutny Judek.
Po chuja jest tak. W ośmiu minutach.
Nie patrzyłem, co się działo, ale już zrozumiałem po chwili. <laughs> O co chodzi.
Nie liczy się.
Ile?
<laughs> Lubię to.
Co on mu zrobił? No, a tak, Handziol tak krzyczą moje turety za każdym razem, jak padają.
A, musiałeś zamrozić, bo się trafił.
Tak, a co?
<laughs> No nic, w porządku wszystko.
To to git.
Tam mówię.
Przysięgam tym neverem.
Kurwa, możesz nie bić tyle tym wirusem, pojebie? Kurwa, po tysiąc
No, już się jeszcze nie zajmuję.
Kurwa, jaki on damage pojebany sadzi tym.
No,
Mogę się puścić?
Przysięgam, Never, ty robisz to specjalnie, bo ja dobiegam tam i się wypierdalę za każdym razem.
Angel, sorry, ale jesteś jedyną osobą, w którą coś bije.
Bo wszyscy mają level przewagi nad tobą, mają level mniej.
Ten moment, kiedy się bardziej opłaca, bardziej się
Nie, mam tyle samo.
Nie.
opłaca skillować W na Aramie niż, niż R.
Ci chodzi.
Pan rycerz.
No masz.
A, się popłaczę.
O, siema Disu.
No czemu jestem spowolniany, no? Wait. Nie, no ma Rajlaj...
O kurde, gdzie jestem?
Rajlajkę złożyłeś na tym tym. Heimerze. Boże.
Pewnie, że tak. Bo mnie goni kurwa ten wirus psychol jebany.
Nie przewidziałem tego.
Hmm.
No kurwa, przestań mnie bić.
Nie celowałem w ciebie akurat. <laughs> Celowałem w Jutka.
Bunkruj nas. Dobra, Fernachek, słuchaj.
No.
Zabijam się, ale ciebie też.
Kuleciał.
<laughs> sto dwa metry.
No nie.
O. Shutdown, tam useless.
To jest useless w chuj ten build.
Dobra, Fernachek, chodź. Bierzemy cię jako zakładnika. Chodź.
No dobra.
Dobra, nie bijcie jej. Zakładnik nasz jest. Nie bijcie jej, nie bijcie, nie bijcie. Chodź, chodź.
Dobra, czekaj, włączę
Nie.
Powiedz to Turecikowi.
to tak.
To,
Powiedz to Turecikowi.
Plus
zbij, zbij ture, to zbij tureta. Weź, wirus, przydaj się do czegoś. Zbij te turety. O, no, zbijcie je, zbijcie je.
<laughs> Nie tych broni.
O, dobra, chodź, nie bijcie jej, nie bijcie jej.
Stawia.
Bierzemy jako zakładnika. Eskorta dookoła wszystkich. Ej, <laughs> kurwa, co on robi?
Ciało postawił.
Boże.
Bierzemy, bierzemy, no.
No nie, no nie.
Jak, jak przykozaczył ten J S, to kurwa i speniał.
Ale jak idzie tym taki dumny z siebie, tym kurwa Heimerem, nie? Taki wyprostowany. <laughs> I te
Ale rura.
No, dwa, trzy.
Zostaw mnie.
No i przejebałeś sobie.
Ja się tak łatwo nie dam.
Nasi zakładnicy nigdy nie giną, Umbrika, mogłaś się od...
Dokładnie.
Jakbyśmy grali, jakbyśmy grali, <laughs> puść mnie.
Dobra, Fernachek, powiem ci teraz tak. Chodź, chodź.
Ty, co on piekarz robi?
Kozita strong.
Bo nie, nie ma, nie, nie ma, nie ma go, nie ma go, nie ma go, chodź, chodź, chodź.
Ale oni mnie zabiją.
Nie bijcie jej.
Jest pyta.
Nie ma już tego, co cię, nie ma tego, no, nie ma tego, tego złego naczelnika. Chodź. Przede mną.
Jak smuty się bawi.
Rę, rę, nie bij jej. Ręce, ręce na widoku, ręce na widoku.
Nie bij.
I się nie, nie skręcaj i nie odwracaj się.
<laughs> Nie wracaj się.
My naprawdę gramy tą samą grę?
<laughs> Emotka.
To jest totalny bezruch.
Dobra, tutaj, tu, tu, tu teraz, tu w prawo, tutaj w prawo, tu w
Totalny bezruch.
A tu piekarz, kurwa, ty.
prawo, o. Dobra, dobra i tutaj zostajesz, tu zostajesz.
O kurwa, auto ataki mam włączone.
Nie bij jej, nie bij jej, no, no, dobra.
A mogę miniony bić, bo one mnie zabiją.
Trój.
Eee, nie, ja zrobiłem obrękę.
Co to by piekarz w ogóle? Halo, piekarz?
Pieka, piekarz co robi?
One mnie też atakują.
Jak ty się <laughs> znalazłeś, piekarz?
A, dobra, możesz go uderzyć, pozwalam.
Kamień się obudził, <laughs> nie tam po godzinie.
Jak wyjdziecie stąd, to turety was dopierdolą.
O, właśnie, są, <laughs> są <laughs> wieże strażnicze wybudowane. <laughs> Co my kurwa robimy?
No my gramy, skończmy to może.
Dobra, ej. Dobra, dobra, drużyno. Disu wirus, musimy odbić naszych kumpli. Są zakładnikami.
<laughs>
<laughs>
Ej, no obiecałeś, że nie zaatakuje.
No bo do roboty się weźcie, a nie stoicie jakby niby nic. Dobrze, bijem. <laughs> On tam biczem, o! Ej, Grek ucieka!
O.
Ej, czemu?
Dobra, Grek popełnił samobójstwo, <laughs> dobra.
Turety coraz bliżej idą.
Dobra.
Nie.
O kurwa.
Ej, <laughs> ja pierdolę.
No.
No już krzywo postawiłem, no.
Dobra, powiem tak, wirus, tak byłeś nie, tak jesteś nie, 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 niepożyteczny w ogóle. Nic nie wnosisz.
Ja nie wierzę, ja w Leonę więcej biję niż w tego jebanego... Tą jebaną k- k- tą, ka, yy, jak ona ma?
Dobra, nie jąkaj się, bo wiatru nie ma.
E B, B.
Rek'Sai.
Nie, nie bije mnie nawet.
A paluch mogę przejść? Paluch.
Tak, pozwalam, no, no, no.
Dziękuję.
No nie biegaj przed minionami, bo ci klikam.
<laughs> Chodź tym kędziolem.
Dobra, do spania.
Nie, no, no jakie do spania.
No to... <laughs>
Halo?
<laughs> Ale to ty dzwonisz.
Ale dostałeś kurwa
Ej.
<laughs> Nara.
stuna!
Paluch, idziemy?
Dobra, gdzie idziesz?
Idziemy do przodu.
Wszedłeś w złą okolicę.
Do przodu? O kurwa!
O! Właśnie.
Chodź Fernek tutaj, o, tu.
Do końca dzwoni.
O!
Oj, sorry, sorry.
Dobra, ja... Ja zdedwo...
Ja taki... Oddać to może.
Kliknęłam niechcący.
Siema.
Dobra, powiem tak.
Nara.
Kędziolek, Kędziolek się bawiłeś.
Fernek, weź ty się kurwa za robotę.
<laughs> Kurwa.
Ale dobra, tańczy, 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 robi za stripteaserkę.
Dobra, dobra.
Ej, gdzie ty kurwa idziesz, ej, wracaj tam.
No, no tańczy, tańczy, tańczy.
Dobra, robota.
Dobra, kurwa gnoju jebany.
<laughs> Robota.
Będziesz mnie kurwa tutaj denerwował.
Robota wzywa.
No.
Fernechek w robocie. Czyści klipy.